Dobry wieczór, e, witam wszystkich serdecznie z tej strony Volpe, a to jest e, pierwszy e, odcinek z nowej serii, e, tak by można rzec. To znaczy z nowej mega kampanii, która prawdopodobnie wkrótce ukaże się na tym kanale. E, wszystkie znaki na niebie i ziemi na to wskazują. Witam Was. Dzisiaj jest to odcinek przede wszystkim, który zaprezentuje wybory do mega kampanii. Oczywiście poniżej macie linki w opisie do ankiety. Jeden link w opisie do ankiety. Zanim jednak zagłosujecie, pozwólcie, obejrzcie ten filmik w całości, bo chcę, żebyście dobrze zrozumieli, jakie są zasady, ponieważ z powodu wyjścia poszukiwaczy przygód trochę inaczej to będzie wyglądać i trochę więcej opcji będzie dostępnych i trochę więcej alternatyw będzie dostępnych do tej mega kampanii. Mm, więc chciałbym, żebyście wiedzieli mniej więcej co i jak. Chciałbym uargumentować trochę moje wybory, których dokonałem. Są one raczej niektóre są bardzo typowe i bardzo klasyczne, a niektóre są dość nietypowe. Jeden jest kradziony. <laughs> Dobra, e, słuchajcie, moi drodzy, zaczynamy. Przede wszystkim e, je, jeszcze dziękuję wszystkim widzom na kanale, którzy są fanami mega kampanii, e, bo e, zawsze dostawałem mnóstwo spamu i nie było tygodnia bez pytania na Discordzie, na privie albo na jakimś streamie, kiedy następna mega kampania. No to wkrótce będzie. E, zaczynamy od propozycji. Propozycji mam... E, cztery w zasadzie. Nie, przepraszam, propozycji mam sześć. E, propozycji mam sześć, w zasadzie propozycji jest osiem. <laughs> Propozycji jest między pięć a osiem, w zależności jak to interpretujemy tak trochę. E, dobra, zaczynajmy, słuchajcie. E, generalnie ta mega kampania znowu będzie się skupiać i raczej wszystkie wybory poza dwoma e, skupiają się w Europie Centralnej. Ewentualnie Europie Środkowej, Europie Środkowo-Północnej, Europie Środkowo-Wschodniej, coś takiego. Um, więc dość blisko siebie, ponieważ w tym regionie jeszcze mega kampanii tak jakby nie było. E, także pozwólcie, że przedstawię moje typy. E, a są one, zacznijmy od czegoś najbardziej standardowego i coś, od czego wielu z was mnie prosiło, więc musi się pojawić, mianowicie remake stary jak świat, już chyba siedmioletniej mega kampanii Polski, czyli pierwszej mega kampanii, która była na tym kanale, która dotarła niestety tylko i wyłącznie do końca Europy Universalis cztery. I to jest główny powód, dla którego chciałbym ją zremakeować. Dobra, główny powód, dla którego chcę ją zremakeować, tak, mamy de facto trzy nowe gry się pojawią, bo pojawi się Crusader Kings trzy, poprzednia była na Crusader Kings dwa, bo trójki wtedy nie było. Europa Universalis będzie taka sama, ale po pierwsze, po raz pierwszy skonwertujemy Polskę do Victorii dwa i do Hearts of Iron. Więc e, wydaje się, że w porządku. Wtedy graliśmy Lechowiczami. Teraz z tego co widzę, to Lechowiczów to w ogóle już nie ma. Są tutaj Wiślanie, ale ja bym zagrał turbo standardem, totalnym standardem. Chciałbym być najbardziej basicowym e, człowiekiem na świecie. Chciałbym zagrać Piastami, bo nigdy nie grałem. Zawsze wybierałem coś innego, żeby być wyjątkowy, a teraz stwierdziłem, że może nie. To jest pierwsza propozycja. Także Piast, Piast, yy, nie Piast, Piast, Siemowit Piast w roku osiemset sześćdziesiątym siódmym. Oczywiście będą wszystkie starty No i zobaczymy, zobaczymy w zasadzie. Bardzo otwarty jestem na tę mega kampanię. E, czy od razu przyznam wszystkie pytania, czy słowiaństwo, reformacja słowiaństwa, czy będzie katolicyzm? Nie mam absolutnie pojęcia. Jak się potoczy, tak się potoczy. Drugi plan jest taki, żeby stworzyć poszukiwacza przygód e, Polaka i sobie powędrować, a potem założyć własne państwo, może na terenie Polski, najprawdopodobniej na terenie Polski. Nie chciałbym uciekać gdzieś poza terytorium Polski, albo gdzieś obok terytorium Polski, na przykład, nie wiem, na Pomorzu, czy coś takiego założyć królestwo. Także coś blisko kulturowego, albo gdzieś, wiecie, tutaj w okolicach tych Serbołużyczan, ewentualnie coś tutaj, na, na, w Galicji, na Wołyniu, coś takiego. Dość blisko, że tak powiem, żeby kręcić się po tej okolicy i zobaczymy, co wyjdzie z poszukiwaczami przygód. Pograłem sobie trochę sam, jako poszukiwacz przygód. Nie wiem, czy ma, mam dość mieszane odczucia, więc nie wiem, zostawiam to jako taką otwarte pytanie. Bo może być tak, że będzie to bardziej interesujące, a wręcz może się okazać, że będziemy tkwić jako ten poszukiwacz przygód bez, bez ziemi przez dwieście lat. Tak też chyba może być, więc nie jestem pewien, jak to się potoczy. Więc albo gramy jako Piast Piast, albo tworzymy sobie własną postać, prawdopodobnie o jakimś wdzięcznym nazwisku typu Lisowski albo Lis. Ehm, I, I on jako poszukiwacz przygód będzie sobie podróżował i stworzy sobie swoją własną dynastię, żeby dynastia Lisów albo dynastia Lisowskich zasiadła kiedyś na tronie Polski. Piękny pomysł, prawda? Podobny pomysł w zasadzie jest w Niemczech. To jest druga moja propozycja na megakampanię, moi drodzy, jako Niemcy, megakampania Niemiec. E, Najprawdopodobniej zagralibyśmy w hrabstwie Nassau. Tutaj tylko z tą różnicą, że zarówno będzie dostępny, albo od razu zaczniemy w Nassau, mając dwie prowincje i będąc pomiędzy wie- dwoma wielkimi księstwami, więc dość trudny start, bym powiedział. Jeżeli będziemy grać od razu z terytorium, z terytorium, to tworzymy i tak customową postać. Stworzymy sobie własną postać, własnego Niemca i go sobie poprowadzimy. Albo zagramy niemieckim poszukiwaczem przygód i wtedy możemy zacząć w zasadzie gdziekolwiek, może w Bawarii albo coś takiego, albo gdzieś na północy. Jestem otwarty na propozycje tutaj, jeśli chodzi o poszukiwacze przygód, to nie ma znaczenia, byleby na tym terytorium kręgu kulturowego Niemiec zacząć, to jest najważniejsze. Więc de facto mamy już cztery propozycje, tak? Bo Polska, Polska Piastów, e, customowa postać niemiecka z ziemią, customowa postać niemiecka bez ziemi i polska postać bez ziemi. Również customowa. W wypadku Niemiec obydwie postacie są customowe. E, kolejna sprawa, tutaj, mega kampania e, Skandynawii, mega kampania Nordów e, jest również możliwa tutaj do wyboru. <clears throat> E, myślę, że ciekawsza jest Norwegia. Można by zagrać jako dynastia Munso i to by było dość ciekawe, jako Bjorn Żelaznoboki na przykład, ale wydaje mi się, że taka, jako taki mały tutaj e, Harald Kudłata Głowa z Inglingów, bardzo mi się podoba w ogóle herb tej dynastii, bardzo mi się podoba nazwa, nazwisko, e, także e, po, fajna postać, młoda, siedemnaście lat, wydaje mi się, że Picobello, e, z potencjałem oczywiście na jakieś wyprawy do Wielkiej Brytanii, żeby tylko się to z kolejną mega kampanią Walii nie zamieniło, albo założenie królestwa może gdzieś w Hiszpanii, albo może we Francji, albo zostanie w domu. Też jestem otwarty na wszelkiego rodzaju propozycji tego po prostu, jaka sytuacja geo- geopolityczna nam się w tej mega kampanii wyklaruje. Albo oczywiście ponownie szósta postać, którą bym zaproponował, to jest wikingowy, e, wikiński? Wikiński poszukiwacz przygód, e, który też gdzieś ruszy z terenów Skandynawii. Jak mówię, ci poszukiwacze przygód, gdzie oni zaczną, to nie jest aż takie istotne. Ale wiking, poszukiwacz przygód, e, może na jakieś wyprawy łupieszce, łupieszcze będzie prowadził. Nie jestem jeszcze pewien, e, jakbym go chciał też poprowadzić. E, ale na podobnej zasadzie, tak? Czyli podróżujemy i gdzieś założymy jakieś królestwo. Może w Skandynawii. Jako wiking czuję, że mogę popuścić trochę wodzy fantazji, więc mogę stworzyć gdzieś królestwo, nie wiem, w Hiszpanii. Możemy tutaj to najechać, możemy tu to najechać. Nawet tutaj, to by było nawet dość ciekawe, jako wikiński poszukiwacz przygód, albo w ogóle jako wikingowie, także to tutaj akurat jako wikingowie nie, nie czuję się zobowiązany do tego obszaru. E, może to sprawić, że będzie ciekawie, prawda? Także tak. E, dalej. Mamy już sześć wyborów tak naprawdę. Trzy, ale sześć e, w ankiecie będzie. Ankieta przy okazji będzie, o, powinienem to powiedzieć na początku, wybaczcie. Ankieta będzie wielokrotnego wyboru. To znaczy, jeżeli trzy z propozycji wam się podobają, to znaczy na przykład podoba wam się Wiking, ale tylko Yngling plus dwójka Polaków, to zagłosujcie, to zagłosujcie tylko na te trzy osoby. Jasne? Więc wielokrotny wybór, żeby nie było. I po prostu to, co będzie miało najwięcej głosów, wygrywa. Dziękuję za uwagę. A <laughs> teraz dwa dość szalone pomysły, szczególnie jeden po mega kampanii Włoch, ale tutaj jestem dość też otwarty. Mianowicie stworzenie poszukiwacza przygód. Wiem, że się trochę uparłem na tych poszukiwaczy przygód, ale jest to w miarę najnowszy D L C, przynajmniej według mnie, więc chciałbym trochę na nim pograć. E, I zaczęlibyśmy w hrabstwie Neapolu. Stworzylibyśmy własnego poszukiwacza przygód, który, uwaga, pam pam pam, to będzie kampania o nazwie Ostatni Rzymianin. Zagramy sobie postacią o kulturze rzymskiej. Damy mu jakieś rzymskie imię i prawdopodobnie, jeżeli chodzi o wiarę, to posiadałby on wiarę grecko-rzymską, czyli hellenizm. I nie wiem, może byśmy się pokusili o odtworzenie Imperium Rzymskiego. Bardzo imperialnie. Albo byśmy spróbowali. Albo byśmy spróbowali odtworzyć Rzym, ale byśmy podróżowali do Hiszpanii. W Hiszpanii byśmy próbowali odtworzyć Imperium Rzymskie.
Jest taka możliwość. Jest to bardzo szalony pomysł, który wpadłem na, w ostatnim momencie. Nie wiem, czy jest dobry, bo była już ostatnio mega kampania Włoch, byśmy podróżowali jako ten Rzymianin. E, no i raczej ciężko by było, żeby to był jakiś realistyczny cel kampanii, więc prawdopodobnie ta mega kampania skończyłaby się tak, że nasze terytorium byłoby mniejsze niż Imperium, Imperium Rzymskie, bo ciężko by było zrobić realistyczną mega kampanię, w której to imperium byłoby większe. Więc nie wiem, co o tym sądzić. Ale luźny pomysł. Kampania pod tytułem Ostatni Rzymianin, poszukiwacz przygód. Może gdzieś założy królestwo, może upadnie. Zobaczymy. Mm. Także to jest, to jest ta mega kampania. To jest pierwszy pomysł. Teraz czas na pomysł kradziony. Tutaj z wielkim shoutoutem, shoutout, <laughs> shoutout tak zwany dla Fagita, e, który ukradł mi pomysł na mega kampanię, który trzymałem sobie w sercu, ale niestety był cholera pierwszy, ale już chyba minęły ze dwa albo trzy lata od czasu jego mega kampanii, mianowicie chodzi o mega kampanię Egiptem. Jak ktoś nie kojarzy mega kampanii Egiptem od Fagita, to polecam, bo jest bardzo dobra i prawdopodobnie i tak będzie lepsza od tej mojej. Więc jest to taki luźny pomysł, którym ja po prostu chciałbym sobie zrobić mega kampanię jako Egipt, ale jako stary Egipt również. Zaczynamy jako poszukiwacz przygód, e, nie wiem jakby to nazwać, potomek faraonów, coś takiego. E, tak, tak byśmy go nazwali, w których oczywiście e, mamy kulturę, poczekajcie, bo muszę na to wpaść, e, staroegipską, tylko ona była, e, to będzie zachodnio prawdopodobnie, ze wschodnioafrykańska, nie. Szukam zachodnioafrykańska, egipska, staroegipska, o. Tak, mamy kulturę staroegipską, kultura filozofów, rolna, głęboko wierzący, dziedziczna hierarchia, na równi w walce, spuścizna egipska, język egipski, estetyka staroegipska, intrygujące, prawda? Z wiarą oczywiście em, Kordofanu, czyli kuszytyzmu, gdzie mamy jeszcze wiarę starych Egipcjan, starych bogów. I też byśmy sobie stworzyli jakąś postać, jakiegoś poszukiwacza przygód, e, który prawdopodobnie próbowałby przywrócić władzę i zostać kolejną dynastią faraonów, dynastią, nie wiem, trzydziestą którąś prawdopodobnie. Luźne pomysły. Luźne pomysły. Znaczy nie luźne, bo teraz już oficjalne będą w ankiecie. Także tutaj macie osiem, osiem propozycji. Um, I tyle, i tyle. Jeśli chodzi o start mega kampanii, nie jestem pewien. Prawdopodobnie w opisie filmu w tym momencie macie datę, do kiedy można, można podsyłać pomysły z mega kampanią. Sam jeszcze nie wiem, kiedy ten filmik się ukaże. Jest trzeciego lutego, um, więc bardzo możliwe, że będzie tydzień lub dwa tygodnie nawet, więc będzie dużo czasu na zagłosowanie. Ok? Tak, tak, tak zrobimy. Tak zrobimy.
I tyle. Więc jeszcze raz. Ostat- potomek faraonów, ostatni Rzymianin w Neapolu, jako Rzymianin, em, Niemiec tutaj w hrabstwie Nassau, albo customowa postać niemiecka. Znaczy tutaj customowa postać niemiecka w hrabstwie Nassau i customowy poszukiwacz przygód niemiecki. E, Inglingowie lub też e, wikiński poszukiwacz przygód lub Piastowie i polski poszukiwacz przygód. Dziękuję. E, to by było na tyle. O, moje krzesło skrzypi, mój fotel skrzypi, wybaczcie. Wkrótce zostanie wymienione. Ehm, no. Polecam też wszystkim paradoksowym świrom e, zainteresować się innymi seriami na moim kanale. Jest Elden Ring, na którym jest śmiesznie, bo dużo ginę i widzowie się ze mnie śmieją. Jeszcze, że gram magiem, mimo że magowie to najlepsza rasa w grze. Polecam również Ghost of Tsushima. Wybitna gra, najlepszy system walki, jaki widziałem. Eee, I tyle, tyle. Mam nadzieję, że się cieszycie na mega kampanię. Eee, nie podsyłajcie mi więcej propozycji, bo i takich nie dodam do ankiety. Eee, jakaś agitacja polityczna pewnie może być. Zapraszam na mojego Discorda, który jest o dziwo żywy eee, i bardzo, bardzo fajnie działa. Jestem zadowolony. Eee, I tyle, tyle. Mam nadzieję, że widzimy się na kolejnej mega kampanii i na też innych streamach. Dziękuję ślicznie za oglądanie. Był z wami Volpe. Mam nadzieję, że pomysły wam się podobają. Na razie, cześć i pa pa.